Cześć, to Stefan Zdrapka. Dzisiaj będzie odcinek z lifehackami. W tamtym roku nagrywałem lifehacki, to na przykład robiłem kolorowego slajma, też zrobiłem, że było, była kola, mentosy i płyn do mycia naczyń, i był jakiś tam wybuch. Ja też właśnie robiłem kulę masującą, to serdecznie zapraszam na ten filmiki też, ale w tym, w tym filmiku będzie coś najlepszego, co po prostu jak to wejdzie, to będzie po prostu najpiękniejszy film z lifehacków. Będę właśnie no robić wybuch piany z coli. Cola plus Mentos robi też właśnie taki wulkan, tak jak ocet plus soda też robi we, wybuch i te właśnie rzeczy połączymy i dodamy jeszcze płyn do mycia naczyń i powinna właśnie się zrobić taka wielka piana. Zobaczcie, jak to właśnie ma nawet wyglądać tutaj. I też w ga, ga, gasie w tym to ma być, że na, na tych filmikach to poleciało do góry i to le, leciało, ale był właśnie wiatr, dlatego właśnie to poleciało i to też jest właśnie taki eksperyment chemiczny. Ten eksperyment zrobił właśnie w miejscu, aby ta piana była właśnie większa. Jakby na razie nie zaszła żadna reakcja chemiczna, to dlatego na początku przygotuję sobie właśnie mentosy. Tutaj właśnie wsypię, wsypię i, i jeszcze sodę oczyszczoną. Tutaj zobaczcie, to ma być, to ma być dużo tych mentosów, aby był lepszy właśnie efekt. To najlepiej y, dam no z dziesięć mentosów, czy nawet może więcej, najlepiej całą paczkę. Zobaczcie. Więcej tych mentosów musi być. Ło, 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 ło. Co tu się dzieje? Ok, może na razie weźmy tyle, bo jakby coś nie weszło, ale to na sto procent ma wyjść. O, przyszedł mi tu właśnie puchar, zobaczcie, <laughs> w zegarku. Okej. Kolejna właśnie, to muszę teraz znaleźć sodę, gdzie ją położyłem. Jest właśnie tutaj. O ja, jestem tego się ciekawy tego efektu, jak to właśnie wyjdzie. Wow. Zobaczcie, co tu się dzieje, naprawdę. Dużo sody. Okej. Ale jaka zimna ta, ta soda. <laughs> Pomieszamy. I tak ma właśnie, i tak właśnie jest na razie przygotowane. Gocet jest właśnie tutaj. Kolejne, co tu mogę właśnie zrobić, to wziąć jeszcze może płyn do mycia naczyń. Od razu może, albo jeszcze nawet może kolę teraz, no, wleję. Może to być właśnie jakiś inny napój gazowany. Nawet wziąłem jakąś top kolę. <laughs> Okej, wow. Bo to być właśnie dużo coli. Okej, zobaczcie, jak to będzie właśnie wyglądało. Hu. I jeszcze właśnie wleję teraz płyn do mycia naczyń.
Ma być też go dużo. Jest. Huh. Okej, uwaga, będę za chwilę właśnie to robić. Uwaga, powiększam. I też będzie właśnie różne slow motion z przyspieszeniem może też zrobimy. Hu, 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 hu. Uwaga. Trzy, cztery. E, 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 aha. Aha. Coś. Coś nie pykło. Nie no, jest jakaś piana, zobaczcie. Ona rośnie. Patrzcie, jak ja to mieszam, to dopiero jakiś jest efekt. Zobaczcie, jaka piana weszła. Eh. Okej, jest piana. I to dużo piany. Ojej, co się tu dzieje? Co się tu stało? Okej, teraz zobaczcie to w slow motion. Spróbujemy zrobić to jeszcze raz. Trzy, cztery. Eee, eee. Okej, teraz zobaczcie, co się właśnie stanie, kiedy będzie ocet plus z sodą oczyszczoną. Za chwilę zobaczcie, zobaczycie raczej. Jest tu właśnie trochę octu, jakby coś nie pyknęło. I jeszcze trzeba teraz wziąć właśnie sodę oczyszczoną i wsypać. O, i to właśnie działa, zobaczcie, tak to właśnie wygląda i się właśnie tworzy piana. I to nawet wysoka, zobaczcie, jak na, tak wiesz. Teraz zobaczcie to w slow motion. Trzeba teraz wziąć sodę oczyszczoną i wsypać. Oj, to właśnie działa, zobaczcie, tak to właśnie. Teraz może spróbuję to zrobić w kubku, może to też jest właśnie wina płynu do mycia naczyń, bo on jest trochę słaby, a tam na filmikach był przezroczysty. Jak coś ma to znaczenie, no to zrobimy kiedy indziej właśnie takie coś. Albo coś za chwilę spróbuję coś innego właśnie wymyślić. Teraz taki glucior się zrobił. <laughs> Okej, mam nadzieję, że to zadziała. Okej, wleję teraz tą kolę. Ujeja, no teraz to był efekt niezły. <laughs> Jest Coca-Cola może dotąd. O, o, był lepszy efekt to. No. Może to też jest właśnie wina Top Coli. Jeszcze nic nie mówię, że to, nie za, że to jest niezaliczone. Bo to może jeszcze wypali. Po co to nawet wylałem? Okej, coś nie pykło. Nie pykło niestety. Jeszcze raz, uwaga. To jest naprawdę, to są takie, tutaj się rzeczy dzieją, że musicie naprawdę dać lajka w górę, bo to jest naprawdę, no, niemożliwe, co tu się właśnie dzieje. Takie eksperymenty to są właśnie na moim kanale. To dajcie właśnie lajka w górę. Biorę mentosy. Okej. Hu, hu, hu. Jeszcze soda oczyszczoną. Od razu może wsypę od razu tą sodę oczyszczoną tutaj. No przecież żadnego efektu nie będzie, bo jak było na jakimś filmiku właśnie na moim właśnie kanale, to nie było efektu. To dlatego zróbmy to od razu teraz też. Opa. Ui. Okej. Soda oczyszczona. Okej. Teraz musi naprawdę już wyjść ten efekt. Może trochę wymieszam. Ech, aby może też ta piana się od razu już zrobiła. Ojej, tego się nie spodziewałem. Okej. Okej, uwaga. Ło! Zobaczcie, co tu się dzieje. Ło, ho, ho. Efekt, bez efektu można powiedzieć. Jest piana, wii. Jaka piana, ale to miała być większa piana, no. No, co mogę o tym powiedzieć, że no lifehack jest niestety chyba niezaliczony. Spróbujmy jeszcze raz coś wymyśleć. <gasps> O ja pierdzielę. Okej, okej, może od razu zrobimy tak, że... O, natkę nie mogę odkręcić, okej. Okay. To może po prostu coś innego wymyślimy jeszcze raz. Może wlejmy tą kolę tutaj. Ostatni raz będzie ten eksperyment. Od razu ocet. Jeszcze mentosy. Fu, tak myślałem, że będzie to takie piękne. Ech. Właśnie czemu właśnie na filmikach tak pięknie to wygląda, a u mnie to jest niewepał. No tylko bąbelek powietrza się zrobił. Zobaczcie jeszcze raz ten bąbelek powietrza w, w slow motion. Jeszcze raz pomieszam, może jakaś reakcja zajdzie. No. No też jest bezbarwna. No też na filmiku to było takie piękne, kolorowe. A tutaj to nic. Tutaj to po prostu się nic tu nie zadziało. No trochę słabo.
No, to tak to właśnie wygląda. W tym filmiku zróbmy takie coś, że biorę Mentosa, biorę go tutaj do coli i zróbmy tak, że go właśnie tutaj pomieszam. O ja, za... Opa, opa, patrzcie. Ło! Niezła reakcja się zrobiła. Zobaczcie to jeszcze w slow motion. Bo coś tu widać nie pykło. No może no, jak wam się filmik podobał, no to dajcie subskrypcję, no to widzimy się w kolejnym odcinku z lifehackami i, i ze zdrapkami, różnymi właśnie ciekawymi rzeczami właśnie na tym kanale. Zapraszam do subskrybowania tego kanału i do lajkowania. Papatki.